¿Cómo reconoces a un rebelde?
Jak poznaje się buntownika?
Un rebelde es aquel que define su forma de ser y su manera de pensar ante un mundo que promueve el anonimato.
To osoba, która różni się sposobem myślenia i działania od reszty świata.
¿Te atreverías a ser tú mismo?
Odważysz się na coś takiego?
¡Mía! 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 ¡Mía!
Jak się czujesz? Kochanie, jestem przy tobie. Co się stało?
Tenías razón.
Miałeś rację.
No me tenía que enojar contigo.
Wcale nie. Niepotrzebnie złościłam się na ciebie.
Ya nunca, nunca más te voy a volver a dejar, perdón.
Wybacz mi, kochanie. Zostawiłem cię.
No, ya no.
Nigdy więcej tego nie zrobię. To dobrze.
Pero yo estoy bien.
Już mi lepiej.
Mía. Mía, estás ardiendo.
Masz wysoką gorączkę.
Mira. ¿Sabes qué?
Zaniosę cię w bezpieczniejsze miejsce. Dokąd?
No sé, ahorita vemos.
Zobaczymy.
Voy a tratar de construir una balsa.
Potem zbuduję tratwę i poszukam pomocy.
Silencio.
Cisza. Gotowe. Dziękuję.
A ver, chicos, silencio.
Cisza.
La maestra de geografía me dio.
Pani profesor dała mi płytkę z filmem o meksykańskiej faunie.
Lo van a ver en completo.
Obejrzyjcie go teraz w spokoju.
En absoluto Van a hacer apuntes.
Włącz ją.
Yo
Musicie robić notatki, a ja wracam do biura.
Pues uno de ustedes
Jedno z was zawiadomi mnie, kiedy skończycie.
me va a avisar allá cuando ya se termine el
Ja. A ja nie. Dzięki. W porządku. Spokojnie. 5 minut. Raczej 45.
Más quiero.
Co to? Film dokumentalny? Wyłączcie to. Oszalałaś? Nie. Myślałam, że lubisz grubaski. Poczekajcie. Biedaczka. Celina wie, co robi. Wyłącz to. Wyłącz to. Dzięki ci. Petunia. Nowy Jork.
Qué bueno que Guillermo ya localizó los
Dobrze, że Guillermo już ich znalazł.
Pero cuando tenga Mía,
Mia ode mnie usłyszy.
esa niña se merece un castigo.
Ukażę ją.
Como la extraño.
Tak bardzo za nią tęsknię.
Gracias a Dios que mi hija está bien.
Na szczęście nic jej nie jest.
Gracias, Dios mío.
No quiero que te vayas.
Nie zostawiaj mnie.
Es que no tenemos otra alternativa, tenemos que buscar ayuda, no podemos quedarnos aquí.
Muszę poszukać pomocy. Nie możemy tu zostać.
Es que no me quiero quedar sola.
Ale będę sama.
Aquí.
Mira, ¿te acuerdas de la leyenda?
Pamiętasz legendę?
¿Sí te acuerdas?
Powiedz.
Acuérdate del juramento que hicimos.
Złożyliśmy sobie obietnicę.
Y eso te va a dar fuerzas a ti y a mí de seguir adelante.
Dzięki niej wszystko przetrwamy.
¿Ok?
Las leyendas son diferentes.
Ale to jest prawdziwe życie, nie legenda.
Esto es real, Miguel. Y este mar es enorme.
A jeśli coś ci się stanie?
No, no. Mi amor, mi amor, no.
Na pewno nie.
Nuestro amor es mucho más grande que el mar.
Wrócę po ciebie.
Y yo voy a regresar por ti. ¿Ok?
Kocham cię.
Sí te voy a esperar.
Będę czekała.
Te amo.
Też cię kocham.
Ay, Mauricio. Ok. Sí, buenas tardes. Quiero denunciar el robo de mi automóvil.
Dzień dobry. Chcę zgłosić kradzież auta.
Mi nombre es Armando Santiesteban.
Nazywam się Armando Santiesteban.
Sí, claro que sí. Es un Jaguar negro, modelo 2004.
Oczywiście. Czarny Jaguar. Model z 2004 roku.
Las placas son 665 RAS.
Numer rejestracyjny 665 RAS.
No, RAS, exacto.
Właśnie.
Mi teléfono es 55
A mój numer telefonu to 55 15 48 15.
15 48 15. Oficial, por favor, actúe con velocidad.
Proszę pamiętać, że to bardzo drogie auto.
Es un auto extremadamente costoso. Gracias.
Dziękuję.
Uy, Mauricio, ya se te acabó.
Mauricio, już po tobie.
Completititito.
Por favor, basta, deja de comer ya.
Przestań jeść.
No te dejas de meter en mi vida.
Nie wtrącaj się.
Porque Celina, estás tirando toda la basura, todo lo que has logrado con la maldita doctora no te sirve o qué?
Marnujesz cały swój wysiłek.
Bueno, ¿y de qué me sirvió, caray?
I tak na nic się nie przydał.
¿De qué me sirvió?
¿Cómo que de qué te sirvió?
Jak to nie?
No, sigo siendo la
¡Claro que sí te sirvió!
Przydał się.
misma que fui el año pasado.
Jestem tak samo gruba jak w zeszłym roku.
Si no te habías dado cuenta.
A ver, Celina, no digas eso. Lo único que necesitas es tener un poquito más de voluntad, por
Przestań. Brakuje ci tylko silnej woli.
No, no tengo voluntad.
favor.
Nie mam jej.